Co, nie pamiętasz kodu? Nie pamiętasz kodu?
Pamiętam, ale nic nie widzę.
Jest! Mruga! Dobra, pierwszy dzień. Pierwszy dzień wyjazdu Garda wrześniowa. Jedziemy oblukać od drugiej strony Stradę della Forra, bo tradycyjnie już od dobrego roku jest co chwilę zamykana, bo się tam coś zawala na tej drodze, znaczy zbocze się osuwa. Po opadach deszczu, które tu też były dość intensywne przez kilka dni, droga Gargnano w stronę zapory nad Idro, jezioro, taka fajna droga też zamknięta. Także musiałem trochę pomodyfikować te trasy. Nie lubię tego śmigłowca, bo to jest ratunkowy.
No.
Ale ekipa, zobaczcie to. Nowy GS już się popsuł, nie? Mówię, nowy GS już się popsuł. Z tym neutralem. No, więc to nie wyświetla mu się neutral. I nie wie czy... No. A co ci się wyświetla, jak masz faktycznie neutral?
No zobacz, jest jedynka, nie?
No.
Dwójka. Się wyświetliło, ale za chwilę się przestanie wyświetlać.
To jest. Ale się robi dziurka, czy...
O.
Znaczy czarne tło?
Co?
Czarne tło, czy co?
Czarne tło. Teraz akurat jest.
No widzisz. Może dlatego, że mu zalałeś teraz E5.
A może.
Nie brakuje powietrza z przodu w oponie GS-a?
Ile ci pokazuje ciśnienie? W kołach?
Dobre pytanie.
Umiesz? To zobacz. Faktycznie, bo wygląda, jakby było trochę mało, ale
Mój pojazd.
2, 6, 3, 0.
to dobrze, tak? Nawet za dużo. Bo jest... Tak, bo jest ciepła opona, jest okej, jest okej.
Czary mary, chodź z potu. Jak był w tym fasolą.
Ale dobrze, że mnie skonfigurowaliście z gościem, on wszystko wie.
To jest kopalnia wiedzy. On krawaty wiąże, przerywa ciążę.
A, tak jest.
Kredyty udziela i ten. I też, prawda, takie wysokie oprocentowanie. <laughs> <laughs> Weksel bez podpisu.
O kurde, to ty jesteś bankster.
Nie, takie rzeczy, panie, nie robimy.
Tam szamotuły, nie? To jest szamotuły, to jest styl, tak, stan umysłu. No i niestety stan na koniec września, czyli 20.09. Strada zamknięta. Strada della Forra. No ale nic, wjedziemy od drugiej strony. Chociaż kawałeczek zobaczymy tamtego najładniejszego odcinka. Zawsze coś. Taka przygoda, drodzy Państwo. No niestety motocykl wjechał w ścianę. Koleżanka trochę, no niedopasowany trochę motocykl do jej umiejętności. Miał jakiegoś mniejszego nakeda, to na pewno by się sytuacja nie wydarzyła. Tutaj takim wielkoludem. Ja zawracam. No, ostrożnie, nie? No dobra, gmole żeśmy z buta naprawili. Urwany handbar, który blokował klamkę, wyprostowałem kluczem. Podest, który się zgiął razem z dźwignią zmiany biegów, no to na niego stanęliśmy i go wyprostowaliśmy. Jak widzieliście, zrobiłem rundę, wszystko działa. No niestety ta felga pogięta, więc no nie da się tym motocyklem dokończyć wyjazdu. Oni tutaj sobie dojadą powoli do Monigi po płaskim, bo tu na dole wzdłuż tą drogą, którą jechaliśmy, to tu zakrętów nie ma, więc w zasadzie takich podjazdów stromych. No i tyle. No i pierwszego dnia koleżanka niestety no, zakończyła wyjazd.
No to jest tak, no ja wiem, że to jest przykre i taka osoba właśnie zaczynająca, czy tam jeżdżąca rzadziej i mająca niedopasowany do siebie motocykl, no ja wiem, że to oczami, że chce się mieć, no kurde, no marzy ci się taki motocykl, no to go kupujesz i nie patrzysz na wszystko inne, no ale no to są niedopasowane motocykle dla takich drobnych dziewczyn, no bo naprawdę tym jest problem sprawnie jechać. Na prostej to się to jedzie, to się odpycha i wszystko, no ale kurde, no skręcanie tym z tymi podestami nisko to się nie da. No dobra, żeby was uspokoić, to pojechali do domu, no bo tak, bo motocykl jest na tyle uszkodzony, że się nie da, nie?
O.
Bo ma felgę w dwóch miejscach takie, wiecie, nie? Ale powietrze nie zeszło na szczęście, ale felga jest na gmole pogięte do środka, no to z buta je wyprostowałem. Podest się wgiął do środka z dźwignią zmiany biegów, więc stanęliśmy na tym, żeśmy to wyprostowali.
Ale ona.
Nie, Ola cała!
Chyba są zakręty.
Tak, pojechała prosto w ścianę. No to tam powyginała wszystko, no tam kluczami to poprostowaliśmy, przejechałem.
A nogi wszystko okej?
Co?
Nogi nie...
Nic kompletnie. Nawet się nie pobrudziła. Zrobiłem rundę tym motocyklem po tych zakrętach, wszystko działa, hamuje, skręca, no <laughs> skręcam. <laughs> Że tak powiem, skręca. <laughs> Mnie...
Bo my byliśmy w środku. Czy się ubieramy? Ubieramy.
Wiecie co, ja tylko sobie łyka wody wezmę, bo się zgrzałem, bo zawracałem tym. Nie, to nie muszę.
Powiedz mi, jutro rozumiem jeździsz.
Nie, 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 nie. Absolutnie nie nadaje się ten motocykl do jazdy. Dobra, podjechaliśmy pod Stradę della Forra od tej drugiej strony, czyli no od drugiej strony, no bo od głównej drogi od jeziora Garda nie idzie wjechać. A tutaj tak naprawdę ten najatrakcyjniejszy odcinek jest tu, pod koniec tej drogi. I myślę, że tu się po prostu zatrzymam, zrobimy sobie parę fotek i dalej nie będziemy jechać, bo tam nie ma gdzie zawrócić. A nawet nie ma jak. Także tu sobie zrobimy chwilowy postój. A nawet nie idzie tam wejść. Nawet z buta nie można wejść! No i no może nie na koniec, bo jeszcze trochę kilometrów zostało, no ale w zasadzie pod koniec dzisiejszego dnia jeszcze taka rozluźniająca, fajna traska z zakrętami z górki, więc raczej nie powinna nikomu problemów stwarzać przy takim swobodnym zjeździe.
Przed chwilą sobie uświadomiłem, że wszystkie moje razy przejażdżki na Harley'ach to były tak naprawdę oprócz jednej, gdzie testowałem Diavela, wtedy 1280R czy 60R, 1260 one były chyba, V2. I to była testówka z Ducati, natomiast dlatego to była testówka z Ducati, ponieważ szkoliłem gościa, który miał jakby taki trochę odpowiednik motocykla od Harley'a, czyli nowego wtedy Fat Boya chyba, z taką podłużną lampą. No i on koniecznie chciał się przejechać Ducati. No nie miałem wyjścia wtedy i pojeździłem tym. Wtedy miałem spostrzeżenia jedne, że no hamulce to była kosmiczna różnica wręcz na korzyść Diavela, no a reszta to tam powiedzmy, że podobne, chociaż no Diavelem lepiej się jeździło zdecydowanie. Natomiast pozostałe razy to były testowe po glebie, czy da się jechać tym motocyklem. I teraz właśnie testowałem, bo prostowałem te mole i tak dalej, czy to jeździ. Innym razem po glebie wtedy Fat Boba chyba, z takimi okrągłymi lampami. Też jeździłem po glebie, czy wszystko działa. <laughs> I jeszcze jednego, nie pamiętam czyj to był, ale też taki mały Harley jakiejś sympatycznej uczestniczki wyjazdu. I też po jakiejś drobnej glebie się przejechałem, czy tam wszystko działa. Także takie ciekawostki wyjazdowe. To tak 5 minut i spadamy, nie? 5 minut i...
Ale to jak cię tam wyrzuciło, to było identyko, nie?
Dziewczyny!
Też sytuacja.
Halo!
Też takie są.
Liwko, Liwko, skocz po piwko.
Spróbuj piciu, pani ma.
Tak, oczywiście. Ale ja bym cię zrobił tam, bo tam jest lepszy widok. Chociaż tu też będzie dobry.
Nie.
Bo tam jest w tym narożniczku, widzisz? Jaki ładny. Tam, tam, tam. Ale dobra, dobra, dobra. Tak. Martyna, nie ruszaj się. Spadaj. Stańcie, stańcie razem.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Pan BM-ką wyjedzie?
To jest Niemiec. Niemcy nie potrafią.
No. Na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Nie, no wiesz, na każdym zakręcie przecierali, nie?
Więcej słuchawkę, które słyszałam, jak tarty metal na dole, nie?
Tak, już teraz będzie coraz cieplej.
Tak się zastanawiałam, czy...
Czekaj, czekaj. A weź na mordę, patrz w lewą stronę bardziej. O. Dobra. Uno litro wino bianco, mówi to panu coś?
O, tak, jedziemy, jedziemy.
Mówi to panu coś? Uno litro wino bianco frizzante, mówi to panu coś? Poczekaj.
Teraz już do chaty, tak?
Tak.
Ile mamy stąd kilometrów?
40.
40?
No. Jeszcze pojedziemy, pojedziemy jeszcze.